Witam wszystkich i zapraszam na unboxing gry Tekken 8, edycja premierowa, Launch Edition. Jak widzicie, gra tutaj Bandai Namco, od 16 lat tytuł. No i tutaj taki kartonowy sleeve, taka nakładka powiedzmy. Tutaj jest pokazane, co jest w środku. Także cena jest ta sama, jeżeli jest to edycja taka zwykła, standardowa. Także warto sobie zainteresować się taką wersją. No i co my tu mamy? Po wyjęciu tego kartonowego sleeve'a dostajemy oprócz samej gry taką metalową nakładkę. Także <laughs> takie może nietypowe coś, nie wiem, można sobie gdzieś to przykręcić, nie wiem, powiedzmy, <laughs> może na ścianę, może gdzieś na drzwi, w pokoju gracza, no gdzieś, bo może się miejsce na to znalazło. To jest naprawdę taka, to jest po prostu taki kawałek takiej blaszki, jak widzicie, z logiem Tekkena 8. Ta ósemka, właśnie ten taki płonący łańcuch, oczka łańcucha. Także no, taki gadżet, może trochę dziwny, ale tak to tutaj sobie wymyślono, czyli taka metalowa nakładka, powiedzmy coś takiego, taka blaszka do przykręcenia. Tu są cztery otwory nawet do tego. Poza tym standardowo tutaj już gra. No i po otwarciu jeszcze jest ten, oczywiście płyta Blu-ray z grą. I tutaj jeszcze są dwie naklejki. Także tutaj widzicie, to są loga. No to jest, wiąże się fabularnie, tak jak będziecie grać ten tryb fabularny, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Także dwie naklejki. No i kod do zarejestrowania, to już jest kod tutaj użyty przeze mnie, zarejestrowany, także na stronie Bandai Namco możemy się rejestrować, zbierać sobie punkty. To nam daje 1000 punktów i za te punkty potem możemy sobie wybrać jakąś tam nagrodę, jakieś gadżety, koszulki, jakieś powiedzmy soundtracki, jakieś figurki, no zależy, ile tych punktów uzbieramy, ale ogólnie to trzeba rejestrować gry od tego wydawcy. Także to by było na tyle, czyli gra, naklejki plus taka metalowa blaszka do przykręcenia gdzieś na ścianę, czy w pokoju gracza, czy to na drzwiach, czy gdzie tam sobie chcecie. Także tak wygląda edycja premierowa gry Tekken 8. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.